W dzisiejszym odcinku z serii Ratownictwo wodne na świecie przenosimy się na Atlantyk. Ratownictwo wodne cały rok? Zdecydowanie Floryda zapewnia właśnie takie warunki. Co trzeba zrobić, żeby zostać ratownikiem wodnym w U S A? To wszystko w dzisiejszym odcinku.
Trochę szkoda, że trafił się tak zimny dzień. Ja nie mam pianki, ale mimo wszystko i tak e, wejdę sobie do wody, ale najpierw zrobię jakąś rozgrzewkę, bo zamarznę. Dobra, wchodzimy sobie na wieżę. I tak wygląda wieżyczka w środku.
So when you open it, this had flaps. So we open here,
Mhm.
secure, because in case somebody wants to open it from the outside.
Yeah, yeah.
And uh, I go here.
Aha.
Tower is always single, sometimes it's double because it's the jet ski tower. And yeah, the flaps open like that. We have one open in here, so you can sit on the outside.
Aha.
It will be like a bench. And if you wanna sit everything closed, the door closed, and the, the winds come from the south or the north, you can open here. And you have an opening. You can put this here and you leave it like that.
Mhm. Yeah, yeah, yeah. Mm. That's, that's a good solution, man.
Yeah, this is the brand new tower. So then the jet ski is under it. I got the key.
Mhm.
Let's go under it.
Okay.
Tak wygląda łódeczka wiosłowa, siedziska, takie miejsce na nogi, żeby sobie zablokować. A najważniejsze, żaden stażysta na pewno nie zgubi dulek. Tak pokrótce wygląda prezentacja wieżyczki. Kumpel powiedział mi, że ta wieża jest brętnówka i ta wieża pod spodem tutaj ma taki mini magazyn, a w środku stoi skuter. Więc tak wygląda wieżyczka. E I taka dzisiaj jest pogoda. Ja jestem trochę zmarzluchem, bo przeniosłem się z trzydziestu kilku stopni na dwadzieścia, albo i trochę mniej. I piję sobie herbatkę w termosiku ciepłą, żeby się trochę bardziej rozgrzać. Dzisiaj jest pierwszy dzień, w którym nowi ratownicy będą robić tak zwany tryout, czyli dzień, w którym są testy sprawnościowe. Krzysiu, co w takim teście trzeba zrobić?
Jest pięćset metrów, przepłynąć pięćset metrów poniżej dziesięciu minut i później jest y, akcja ratunkowa, czyli jest na całą akcję jest pięć minut. dwieście metrów biegu, potem to trzeba dopłynąć jakieś siedemdziesiąt, pięćdziesiąt siedemdziesiąt metrów do ofiary, poniżej dwóch minut i następne trzy minuty są na przyciągnięcie jej do brzegu. I podstawy C P R, czyli pierwszej pomocy i, i oddychania.
Okej, elegancko. No zobaczymy, zobaczymy jak to będzie wyglądało. Przed chwilą jechaliśmy koło plaży. E, są falki, więc będzie zabawa. E, na pewno pływacy basenowi będą mieli trochę bardziej utrudnione zadanie i, i szanse będą e, wyrównane.
Będzie wesoło.
Zobaczymy, ilu będzie chętnych, zobaczymy, jak im pójdzie. A nuż, może jeszcze ja wystartuję w tym tryoucie.
Postaramy się.
<laughs> Okay. Będę musiał jednak pływać, więc spoko, bo to przyspieszy ewentualną całą procedurę zatrudnienia. pięćset metrów, woda wzburzona, więc będzie zabawa. W mojej turze zdali wszyscy. Poszło całkiem nieźle. Następne zadanie, które trzeba było zrobić, to akcja ratunkowa, dwieście metrów biegu po plaży, wskoczenie do wody, podjęcie poszkodowanego nieprzytomnego, na dopłynięcie i, i złapanie kontaktu z poszkodowanym mieliśmy dwie minuty.
A i trzy minuty na scholowanie go na, na brzeg. Jestem bardzo zadowolony. Fajny dzień, fajny trening, fajna organizacja, zabezpieczenie od strony wody na skuterach, na deskach surfingowych, plus ratownicy z węgorzami w płetwach, także maksymalny poziom bezpieczeństwa. Jestem już po swoim teście. Woda mega wzburzona. Wziąłem dość dużą poprawkę na dryf, ale okazało się, że i tak troszkę mało, bo musiałem chwilę płynąć pod prąd. W tym roku jak pływałem dla laka, miałem osiem zero pięć, ale to na basenie. A tutaj jednak mamy falę i nie płynie się cały czas prostą kreską. No i powiedzmy sobie szczerze, że ostatni miesiąc byłem na wakacjach, więc nie za bardzo miałem jak się przygotowywać, ale cieszę się z tego względu, że Krzychu mnie namówił. Dziękuję Ci bardzo.
Zdane, zrobione!
Także jest gitarka. Odebraliśmy z Krzysztofem przyczepę z serwisu i mieliśmy dość poważną, poważną furę, czyli auto pani kapitan. Takie rzeczy, kurde. Fajna pogoda dzisiaj. Coraz bardziej rozbujało ocean, falki są. Ludzi na szczęście za dużo w wodzie nie ma, więc być może chłopaki będą mieli bezpieczny dzień. Ale to jest tak zwany dzień podwyższonego ryzyka dla ratowników. Było słoneczko, falka, prądy. A plaża jest taka, że z, z mojej obserwacji chyba Krzychu też potwierdzi, że jest dużo, dużo miejsc z takimi prądami, gdzie, gdzie naprawdę mocno ciągnie, co Krzysiu?
Jest, jest, jest co kilka, co kilka tych ze względu na sztormy, które były parę, parę tygodni temu. Porobiły się, porobiły się doły i takie prądy, które się nazywają rip currents, wsteczne, tak?
No, tak. Nawet kurde, jak wychodziłem z wody podczas tego swojego tryoutu i akcji ratunkowej, to miałem Victima tak pod ręką i ja normalnie wpadałem w dziurę, że praktycznie ja się na nim wieszałem, a nie on na mnie. E, bo naprawdę są, są duże takie dziury w dnie, duże nierówności i szybko robi się głęboko.
Tu jest jeden.
Tak, także
Dlatego tu gdzie wychodziliście.
e, no kurde, trochę inaczej to wygląda niż jak byliśmy za pierwszym razem.